Witajcie kochani. Czas na rozebranie choinki. My, my to zrobiliśmy dosyć szybko, bo na początku stycznia, więc i tak to nie było po mojej myśli, bo miało być przed Sylwestrem, było po, ale za dużo obowiązków w domu, za dużo myśli. No i tak jakoś choinka zeszła na boczny plan, ale i tak, i tak zaraz tuż po Sylwestrze zaczęliśmy ją rozbierać. I tak, do przyszłego roku.
Bardzo szybkie noworoczne zakupy. E, to są dwie ramki, e, które poślę do chrzestnych mojego synusia. Czerwona i niebieska. Byliśmy w Douglasie i <clears throat> mydło do rąk to Ayurveda z Ritualsa. Perfumy z Ariany Grande. God is a Woman. Bardzo piękne są, podobają mi się strasznie. To dostałam na urodzinki. La Vie Belle. Te najnowsze, znaczy one nie są najnowsze, ale tamte późniejsze już mi się w ogóle nie podobają. I tutaj są bonusy, ale oprócz tych bonusów, bonusów mam jeszcze tak rozświetlacz z Douglasa w, w kolorze, ale nie wiem, czy to jest opisane. Jest. Coral, Bold Coral, Coral piątka i przeceniony Bobbi Brown rozświetlacz ze stu czterdziestu dwóch na sześćdziesiąt dwa złote, także spoko. No i tutaj takie jakieś kremiki, perfumiki i taka mgiełka do twarzy, yy, próbka Lancoma i Dior, też podkład, też próbeczka, także spoko. I w Rossmannie takie zakupy, już otworzony Calvin Klein Into You. Rzeczy do stóp, bo mam straszny problem. trzydzieści procent mocznika, taki kremik dosyć duży z, z Perfekty. Wzięłam taki nawilżający i dwa z Scholla. Ten jest regenerujący, a drugi jest nawilżający. Tylko że mi nie pękają pięty, ja mam co innego, ale taki właśnie mi się przyda. I dwie, dwa pudry z Lovely i on jest niby rozświetlający.
Odbijający światło, ale on ma drobinki, nie wiem, tego nie widać tak w kamerze. Ale ma takie maciupkie drobineczki. O, było widać, tak się migotała. I w Biedronce puder, ten z najnowszej kolekcji, blurujący niby, zobaczymy. Także w ogóle tego bardzo trudno było dorwać. Ostatnio mi się udało, ale długo na niego polowałam.
A synuś jeszcze układa prezent spod choinki.
Ma mm, czterdzieści stron.
A tutaj na przyspieszeniu pokazuję Wam, jak szykuję ciasta do pracy z okazji moich urodzin, jakże cudownych, yy, wspaniałych, wspaniałej uroczystości. Był serniczek gotowany, yy, który przed chwilą widzieliście. Yy, był, yy, yy, co było, brownie i yy, jablecznik mój, słynny zresztą. Także I przyznam Wam się, jablecznik wyszedł mi nieziemsko. Jeszcze chciałam Wam pokazać, jak wyszło mięsko na obiadek. Znaczy, jaki mieliśmy w ten dzień obiadek. Był pracowity dzień. Obiadek pyszny, uwierzcie mi, może nie wygląda elegancko, ale... I tym akcentem żegnam się z Wami.